Witam Was bardzo serdecznie z tej strony z portalu ptfo.pl, a tak jak wspominam Wam podczas ostatniego live'a, w najnowszej edycji Ligi Podboju 12x12 mapy są losowane, tak więc może trafić się taka egzotyczna jak na klanówkę niespodzianka. Dziś głównie będę pływał łodzią bojową, a jakie będą tego rezultaty, przekonacie się jak zwykle na końcu. Powoli więc będę oddawał głos na pole bitwy, przypominam Wam konkursie, do którego szczegóły podlinkowane są oczywiście w opisie i odmeldowuję się z tej strony Miniu z ptfo.pl.
Gdzie to było?
Na echo.
No, to tak myślałem.
Zaznaczyłem ci ją.
Dobra, biały, coś tu się dzieje na tym C, ale my tam nie będziemy się wbijać na ten ląd, wiesz? Jedziemy za to dużą łódką i generalnie tak się będziemy bujać. Tam jest ten.
Ma poduszkowiec.
Ty, przyjechał do nas ponton. Dwóch gości.
No
Dwóch gości tam
Dobra.
i ładnie klepiemy.
wyjąłem.
Ja też wyjąłem.
Czekaj, ja pomogę z tym śmigłem.
Ja pierdzielę, dostałem.
No, duża łódka.
Ja też, kurwa. Nie do wiary.
Oczywiście ten Dusta miałem na tej dużej łódce, biały, także od razu się przygotuj do spawania już, idź na spawanie.
Spawam, spawam.
Jestem i z powrotem.
Ja też.
Kurwa, gdzie mnie to wyjebało?
Dobra, mam jednego.
Tutaj mi...
Dobra, drugi mnie załatwił. Jest to wrogu na moim trupie.
Żyjesz, biały, jeszcze?
Spoko.
Podnieśli się, podnieśli się chyba.
Dostała Javelina, dostała Javelina.
Dobra, zaraz będę miał naboje, bo mi się skończyły naboje, wiesz?
Kurwa.
Dobra, nie ma jej, ekstra.
Dostałem. Dobra, już nie ma.
Wyskoczył jeden gościu, uważaj. A, splażowałem nas przez przypadek, ale uważaj, bo tu gdzieś jeden gościu jest.
Ja nie żyję. Dobra, dobra, cię zepcham. O dupę.
Czekaj, ja wyskoczę tego gościa zabić, jakby co. Ty spychaj.
Aha.
Nie wiem, czy zepchasz, nie wiem, czy zepchasz z tego.
Mam dwóch na tym delcie.
Oj, to będzie ciężko.
To będzie ciężko. Dobra, próbujemy. We dwóch.
Ja pierdzielę.
Coś się przesuwa.
Dobra.
Nie wiem, patrz, to nie jest po prostu...
Nie resp, tylko czujnik.
Ja patrzyłem na minimapę, to miejsce... Dobra, spadnie, spadnie, spadnie.
O!
To miejsce nie jest zaznaczone na minimapie, patrz. Ja patrzyłem na minimapę i dlatego mi się wydawało, że będzie spoko. Skoczyłeś? Okej.
Tak, jestem.
Dobra, ekstra. Sorry, sorry za to, ale po prostu... Nie ogarnąłem kuwety.
No nie, ja wcześniej zginąłem, bo łódka mnie wyjęła.
Dobra, jedziemy na to E, pomóc śmigiełku, bo tam jest jeden z... Widziałem, że strzelał do niego, ale z jakiejś rakiety nienamierzanej.
Jest na minimapie zaznaczony. Widzę go, tylko że jest...
Czekaj.
Deltę nam biorą? Biorą, kurwa.
Kawał się, ale mocno berwał.
Ja już nie.
No. Zaraz go weźmiemy.
Czekaj, może ja wysiądę i go tam...
Wiesz co, wysiądź, wysiądź, wysiądź. Ja zajmę jego uwagę, a ty go tam ściśniesz.
Palony.
Jebany, no skurwesyn. Na moim trupie, panowie, jeden. I tam jest silnik ruchu, tam
Dobra,
Ale ich tam musi być...
silnik ruchu.
dobra, martwy.
Kucharza jeszcze czujka tam była.
Dobra, dobra, jeszcze jeden został, jeszcze jeden został. O, strzela do mnie z rakiety, jest na tym mostku, koło mnie.
Dobra.
Zaraz ci go oznaczę, jak strzeli kolejną rakietę.
Niech się wychyli. Ja na razie nie strzelam, bo... Ekstra.
O, dwóch, dobra, poszły. <laughs> Kurde, jaki fuks.
Ekstra, ekstra, ekstra biały.
Dobra, poszli, poszli.
Dobra, biały, wiesz co, zostań na tym E, ja lecę, ja jadę sam na alfę. Jak się nadzieję na łódkę, to postaram się powalczyć i tyle.
Dobra.
Fuck.
A ty to trzymaj. Śmigło
Ja
I nie tam.
jest na D.
nagrywam jakby co, kurwa, bo coś mi się zdaje, że mi tutaj w chuja walą.
Kurwa, i ty tutaj widziałeś gościa na minimapce?
Ta.
Jest łódka, jest łódka, znaczyłem ci łódkę.
Spierdala tam do tych kanałów. On chyba na deltę biegnie. Kurwa, dostałem pod tą wiatą, ale zjebałem to.
Mhm. Widzę tą łódkę.
Płynie do mnie. Zostało raz.
Dobra, o, mnie śmigiełko goni. A zaraz mu wybiję głupie pomysły z głowy. Dobra, zestrzeliłem to śmigło.
Pierdzielony.
Także nasi w śmigle powinni mieć lepiej.
Ja pływam z miniem. No pomóż, pomóż mi, bo kurwa.
Ja jestem na Alfie, próbowałem walczyć, wiesz? To jakby się chłopaki wyładowali, właśnie się wyładowali, dobra, to ja im tu zniszczyłem śmigło i ostrzelałem trochę ziomków.
Dostała, dostała.
Dobrze jest.
Skurwysynek, nie?
Dobra, Alfę będziemy mieli. Biały, ty tam trzymasz się na tym E, czy co się dzieje?
No jeszcze, o ledwo, ledwo, ale trzymam się.
Dobra, to ja jadę do siebie, ja ci jadę pomóc.
Normalnie nie wiem, nie mogę. Chyba za blisko siedzę, kurwa, już ostatnio.
Tam jest ta łódka, czy ją wyjąłeś już?
Jest, jest, jest. No cały czas właśnie jest.
Oznacz mi ją, bo ja jej nie widzę na minimapie. O dobra, widzę ją teraz. Okej, zaraz jej wywalę. Tylko sobie ją opłynę.
Ona się chyba zawiesiła, wiesz?
No to tym lepiej. Dobra, dostała jednego TV-ka.
Uwaga! Kurwa.
Dobra, nie ma jej.
Ekstra, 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 nie ma łódki, dobra. Ja tam nie będę wpływał biały, bo mi szkoda łódki, wiesz?
Ale echo. Nie przejmuję echa.
Wiem, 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 przydałoby się kogoś.
Jest gość, jest.
No, koło mnie jest. Dobra, dostał. Dostał i przejmujemy już.
Dobra, przejmuję, już przejmuję, już przejmuję.
Ja jestem z tobą, ale jest jeszcze jeden przynajmniej, bo było 2 na 2, dlatego nie przejmowaliśmy.
Tak, wiem.
Z delty na Charlie panowie biegnie z 6, kurwa, z 5, nie wiem, dużo ich tam.
Dobra, my walczymy na AB, na AE, Paweł, także musisz sobie tam radzić.
Wiem, wiem, ale mówię tylko tam Ikier jakby co.
Dwóch już jest, biały.
Oj, respią się, respią się.
Tak.
Jest gdzieś na Charlie. Łapciuch.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Biały.
Nade mną jest.
A, nad tobą jest.
Tak. I to trzech chyba.
Widzę gościa. Dwaj do mnie strzelili. Wchodź tam i ich, na dachu jest jeden, patrzy na mnie. Możesz go nożować nawet. Dwóch jest na dachu, zaznaczoni.
Dostałem ten plec. Kurde. Trzech jest.
Dobra, to resp się na mnie. Mi nawet szkoda naboi, wiesz, żeby do nich strzelać, bo ja ich w ogóle nie trafiam. Dobra, jednego wyjąłem. A dostałem. Weź podspawaj. Zaraz jak dostaniemy rakietę, może być ciężko. No właśnie, nasze śmigło i tam przyczyści, elegancko.
O, dzięki Paweł, uratowałeś mi dupę.
Pięknie, pięknie.
Stary, jeszcze jeden jest w baraku, kurwa, tam siedzi jeden. Nie mogę tam, kurwa, boję się tam wyjść w ogóle, bo on mnie zapierdoli.
Dobra, masz setkę.
Dobra, śmigło, ale tylko wsiedli do śmigła i już dostali od razu.
U nas?
Ekstra, dzięki biały.
Tutaj, w tym, kurwa, był jeden.
Wiesz co, siedź na razie, siedź na razie u mnie, ja będę się starał po bernie pływać. Oni tam, o, muszą tam jeszcze siedzieć, bo... Jest zaznaczony na dole.
Tak, zdążyłem gościa. Jest w środku, jest w środku.
Dorwałeś go, Paweł?
Wiem, o, duża łódka, duża łódka jest ich. Z tego co widzę.
Gdzie?
Dobra, i płyniemy na dużą łódkę. Czekaj, puszczę TVK jednego.
O, dobra, widzę. Spróbuję javelinem.
Dostała TVK. Przyciśniemy ją, rozwalimy i wrócimy sobie na to E, albo weźmiemy alfę, wiesz? Dostała?
Dostała raz.
Dobra, nie ma jej. Wyskoczył z niej jeden gościu.
Pięknie. Nie widzę go. A jest, jest, jest.
On to przeżył.
Dobra, leży.
Ekstra, ekstra.
Leży, leży.
Dobra, wiesz co, przerzucimy się na chwilę na alfę. Choć tam chyba są nasi.
O, naboje.
Nie, są nasi, dobra. Wracamy, wracamy na to E.
Zapomniałem.
Ładnie, panowie, jak przyciśniemy, zaraz będzie all cap. Elegancko, elegancko. Patrz tylko na prawo tak co chwilkę. Biały, czy tam nie jedzie jakiś, szczególnie z tym, z C4 ten cały poduszkowiec zasrany.
Ajajaj, kurwa. Zjebałem to.
Bo oni jak się zaraz wkurzą na nas, to wiesz co będzie. Jeden zaznaczony jest na tołie.
Śmigło po lewej.
Widzę, dobra, już nie ma tego śmigła.
Śmigło dostało.
Mhm. Tam na toł siedzi gościu, widzisz? Koło toła, po lewej stronie.
Widzę, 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 widzę.
Opłyniemy go sobie. Wal, wal, wal. Dwóch tam
Nic mu nie mogę
Paweł
jest.
zrobić.
potrzebuje pomocy na Charlie.
Pod wiatą są, pod wiatą są.
Jeden dostał w ryj.
Dobra, biały, my się tu będziemy z nimi bawić. Jest tutaj, jest zaznaczony, masz. Nie trafił.
Widzę, widzę, ale jest... No chowa się za murem.
Gdzieś to czuję.
No, niech się chowa, niech się chowa. Mocno dostał ode mnie, mocno bardzo dostał ode mnie.
O, dostał trochę.
Jak tam w tym Charlie? Zajebać kogoś? A, widzę, dobra.
Aj kurwa.
My ich tutaj z białym trzymamy na E. Zaraz nam, o, nasze śmigło nam pomoże, elegancko, elegancko.
Kurwa, dwóch.
A my tutaj ładnie też trzymamy tutaj
No i śmigło się...
Dobrze, dobrze, dobrze. O,
Ale świży.
tą deltę.
śmigło się pośmigliło. Dobra, wyjąłem go, wyjąłem tego spod słupka.
Aj, dostałem, dostałem.
Wiesz co, biały, wyskocz i przeczyść to.
Dobra, bierzemy.
Wyskocz to wyczyść.
Dobra.
A, śmigłem wystartowali. Dobra, już polatane. Już polatane mają. Przejadę gościa. Ja zanurkował chyba. Minąłem gościa gdzieś w wodzie będzie.
Dobra, zajdę.
Uważaj, biały, może ci wchodzić. O, i splażowałem łudę znowu. Dobra, ja sobie ją ściągnę sam.
Polatale.
Dobra, biegnę tam.
Ja sobie ją ściągnę. Tylko, wiesz, mi dupę osłaniaj, żeby mnie tam nie zdjęli od tego E.
Kurwa, oni tutaj muszą mieć respa, kurwa.
Jest duża łódka, duża łódka, wsiadaj.
Oho. Gdzie ta duża łódka jest? A, dobra, teraz ją widzę.
Została. Ale ja też chyba dostanę.
Śmigło na delcie.
No, ja też już dostałem właśnie.
Tak.
Zawiesiłem tą łódkę, to mój błąd był. Ona ma 30% teraz będzie miała, bo dostała po 60 jeszcze strzała.
Ej, coś tu pika, kurwa, na delcie.
Cicho, ciemny. Paweł, wracaj na Charlie. Paweł, Paweł.
Dobra, ja się respię na E.
Rozkaz.
Na brawo też, kurwa, schodzi.
Jaki fart. Ale fart miało śmigło. No dobra, nasi im przejęli śmigło, ekstra.
Dobra, łódki nie ma, łódki nie ma.
A, jeszcze jedno śmigło jest do wzięcia. Ja biorę śmigło.
Pierdolony.
Z tego, z E, żeby go nie zawalili.
290 do 120, kurwa.
Dostałem.
Masz.
Biały, ja cię zrzucę. Zrzucę cię na nich, skacz na nich teraz. Skacz na nich, oni będą na mnie skoncentrowani. No, nie trafiłeś sobie. Ale dobrze.
Dostał jeden.
Ekstra. Czekaj, ja sobie tu na dachu wyląduję, bo...
A kurwa! Skąd? Aha.
Co tam, Paweł, z tym Brawo jest?
Jest.
Idę tam do ciebie.
Mam go.
Tam na brawo jest w chuj gościa, oni biegną na deltę teraz. Ja się wrócę na deltę i z delty będzie łatwiej ich ostrzeliwać z góry tam, z tego budynku. Bo inaczej to się wystawiamy.
Minus łódka duża.
Dobra, wiesz co, możesz ją wziąć i przypłynąć na E. Ja jestem tu, się trochę z nimi pobawię. E. Oni mnie zaraz będą cisnąć z dołu, bo słyszałem, jak gościu podpływa już w tym.
Teraz to by się DMR przydał, kurwa.
Kurwa, nie będę ryzykował. Chuja nie mogę. O, kurwa, jak nie z... Aha, te, tutaj, kurwa. Dobra, Paweł, uważaj na brawo, uważaj
Tam jest śmigło na górze, to jest...
Tak, to ja je tam zaparkowałem, wiesz?
tam na brawo.
Ale spoko, ja tutaj słyszę gościa koło mnie, jak biega.
O kurwa, zabrali nam to Charlie, niepotrzebnie się ruszałem.
Kurwa, ja nie mam nabojów.
No, wzięli śmigło.
Kurwa.
Dobra, dobra, niech je biorą, niech je biorą. Czekaj, ja wyjmę tego gościa, który do ciebie strzelał. Mam go.
Dostał trochę.
Mam go, mam go. Po drugiej stronie jest dwóch. Strzelaj do nich, strzelaj ekstra. Dobra, mam jednego. Stój na bernie biały, to ich skończymy tam. Widzę drugiego gościa.
Tu koło ciebie był ten pilot, kurwa, z tego gdzieś. Masz go? Ej, rzuć mi naboje, rzuć mi naboje, kurwa mać.
Chodź.
Dzięki.
On gdzieś tam siedzi za tymi murkami. Biały. Nasi go powinni namierzyć zaraz z góry. Mhm. Dobra, jest na lądowisku śmigłowca. Na lądowisku, o, zeskoczył do wody. Dobra, Artur go chyba wyjmie.
Chuj tam, kurwa.
Artur powinien go wyjąć.
Ale przynajmniej nie dałem se noża wsadzić, kurde.
Nie, jest, widzę go. Jest, leży.
Dobra. Okej, to będzie nasze. Ja do ciebie biegnę. A, jeszcze jeden. Wali do mnie z tego budynku, gdzie przedtem byli. Dobra, namierzył go ktoś. Ja się zaraz na tobie zrespię, biały.
Ja go tywikiem, dobra, nie ma go.
Aj, zjebałem.
Ekstra, ładnie. Dobra, jestem.
Dobra, przesiadaj się.
Mhm.
O kurwa.
Jedziemy na alfę.
No co mi się w końcu ten tłumik nie założył?
Kurde, czego?
Przecież kurwa.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
2-1.
Zaraz się splażujemy znowu.
Jeszcze nie. Faktycznie nie hamulec nie to.
Nie. Tam jest łódka. Duża, biały na...
No widzę, zaraz Javelinem spróbuję.
Pomiędzy alfą a B. Tak. Leci mój Tivik. Dostała Tivika.
O.
Dobra, nie ma co zbierać.
Dostała, dobra, nie ma jej.
Ekstra, ekstra. Lecimy tą alfę przycisnąć. Oni w tym budynku pewnie siedzą.
Kurwa, z pistoletu mnie zajebał. Jeden zdrowia mam, co za kutas.
Wiesz co, biały, weź się wyskocz, przebiegnij się po tym budynku. Ktoś tam jest w tym budynku. Ja tu ścianę sobie otworzę. No nie otworzę sobie ściany.
Końcówka ciężka, coś się zebrali chłopaki, nie?
No, będzie dobrze.
Nie, to jest...
Ta.
Czysto jak jest biały czysto, to wyskakuj do mnie i
Pika.
<laughs> Marcinek, kurwa, kurwa.
wracamy na alfę. Znaczy na E. Bo ja to przejmuję stąd.
Jakaś pika, kurwa.
To jest czysto chyba.
O, czujnik.
Czujnik ruchu był. Widziałem go na minimapie.
No.
Ale można mieć czujnik.
Okej, go. Tak, tak.
Czujnik można, tak.
BC to wpłyniemy. Jesteś, jesteś, dobra. Patrz na prawo, czy tam czasem jakaś niespodzianka na mnie wyleci. Za jakieś 30 sekund duża łódka wypłynie pewnie. Dobra, teraz trzeba obstawiać biały, czy oni pojadą na B, na A czy na E tą dużą łódką.
Mhm. Ale chyba straciliśmy właśnie alfę.
Wiesz co, zaczęjemy się tu na nią po prostu i tyle. Alfę tracimy, dobra. To jedziemy na alfę. Na pewno Riba mają w środku, w tym całym ich lotniskowcu. Tego słowa szukałem.
Ja wysiądę.
Dobra, ja już się nie odradzam, bo to szkoda paliwa.
Tam był jeden biały, ci go zaznaczyłem i mocno oberwał ode mnie.
Zabił mnie. On ma setkę.
No, a dlaczego nie? Dobra. Ładnie, panowie. <laughs> Haha, jaki aplauz!
<laughs> Wariatki.